It's pretty difficult to put into words how disgusted I am, how depressed I am.
Cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony Vvampir, a to są Strażnicy Galaktyki, lub jak ostatnio powiedziałem, Strażacy Galaktyki. A tu mamy młodą Pindę.
Przyda mi się tu pomoc.
Cześć.
To już?
I razem.
Młoda Pindo.
Na trzy.
Teraz są napisy, bo sam nie umiałem rozpoznać, co oni mówią.
Raz, dwa. No. O, dobra.
Odgłos napis, odgłosy wysiłku.
Nie możemy tak stać. Tędy.
Stęka.
Trzymaj się mnie!
<laughs> Jakby ktoś grał
Wow,
Kadetko!
na cicho, bo może mi nie chcieć słuchać.
wiedziałam, że coś będzie nie tak z tym hakerem. Bo kto nurkuje w złomie za bogami?
O rany! Paskudnie!
Przy takich alarmach są zamykane grodzie.
Paskudnie.
Prawie na pewno mogę je otwierać kartą.
Macie na szkoleniach takie uprawnienia?
Nie.
Nie do końca.
<laughs> To wiedziałem.
Jeszcze tylko chwila.
Wiesz, bardziej bym się przydał, gdyby mi działały buty.
Ustalenie 3C. Nie reaktywować obuwia.
Nie no, bo jeśli podlecę...
Nie, mam cię doprowadzić. I zrobię to.
Oczywiście.
Ach!
Służbistka.
Dobra, teraz znajdziemy inną drogę.
Na pewno się tu nie znajdzie przejście?
No to idziemy inną drogą.
Ja tutaj dowodzę.
Wow! <laughs> Spoko jest.
Tak, dobrze. A ty?
Niki, niki.
O, jak młody Bóg.
Idziemy. Tędy.
Nie lepiej iść do góry, żeby spotkać resztę?
Tu na dole jest kolejna grupa.
Co przed ogniem biegasz?
Co to? O! Ale to tak...
Super.
Naprawdę?
No już jest prawie dobrze.
Super. Obym się nie spierdolił na głupi ryj i se łba nie rozjebał.
Przypomniałem, jak bardzo tęsknię za moimi odrzutami.
Spokojnie. Uda się.
Ja cię wcale nie popędzam.
Jeszcze trochę. Czy ty musisz się tak wiercić? Próbuję się skupić.
Jeju, dobra.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Tak, gotowe.
O, pierwszy.
To tędy.
<laughs>
<laughs> No, ładnie.
Dzięki. I ty jakoś sobie radzisz, piracie.
Mów mi Star-Lord. No, Peter. Albo, no wiesz, kadeto ocalator.
Dobra.
Kadeta ocalator.
Peter, czyli tak. Mam o twojej drużynie trochę dobrych i złych wieści.
Tak, to chyba najpierw złe.
Spisano im papiery i umieszczono w areszcie.
To jakie są dobre wieści?
Nadal żyją. Chodź tędy. Tam będzie bezpiecznie.
Dobra. To chyba dobrze żyje.
Flark! Chyba pękły rury.
Flark.
Nie powinniśmy kogoś wezwać przez to twoje ustrojstwo?
Co znaczy flark dokładnie? Ja chcę wiedzieć, co znaczy flark.
Nie potrzeba wsparcia. Ja wiem, co robię, więc pomóż mi odciąć ten ogień, to przejdziemy.
Finchu, w tym miejscu dawaj mi definicję flarka.
Spoko, tyle że pewnie już się martwią. <laughs> Zaginęła córka kapitanki. Bez paniki!
Nie to, że Finch to słyszy gdzieś tam obok, niedaleko, co nie? Nie, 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 wcale.
O, widzisz?
No, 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 no.
Mną nie musisz się przejmować.
<laughs>
Bro. Let's get straight to it.
Już wystarczy mi, że robią to tutejsi.
Jeśli to pomoże, myślę, że jesteś świetna. Taka mundurowa mnie jeszcze nie aresztowała.
A ile ich już było?
I nie za dużo. To na robocie to makijaż?
Co? A, tak. I tak ma. Ja to znam tu wszystkie boty.
I tak ma?
Tak się z nimi przyjaźnimy. A większość przeprogramowałam.
Okej. Ale poczekaj.
I dałaś im twarze.
Może?
Nie żebym narzekał, stało się przejrzyste, bajowe.
Stroje! Stroje widzę! Stroje! Co to za strój? O, ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to, o! O kurwa, ale wygląda teraz. Nowa Lord! Kupiliśmy ten strój złotych kopu za grosze. Chodziło o zlecenie na ochronę, ale nie wyszło. Zostawiłem sobie swój, bo laski zawsze mnie pytają, czy mogą pogrzebać w szafie. Więc niech widzą mundur korpusu Nowa, zawsze jestem gotów, by chronić i służyć. Fuj doprawdy, fuj. Napisał Gamory. To pochodzimy sobie trochę w tym stroju, chociaż mi się tak średnio podoba, jako pasuje tak.
Więc mam u ciebie jakąś przysługę, tak?
Nie. Tak ogółem ocaliłam cię przynajmniej tyle samo razy.
Średnio mi pasuje tak, jak się mówi.
No i ratuje nas dosłownie w tym momencie.
Średnio mi pasuje tak imersyjnie.
Prędzej nas zgubisz.
Ale dojebanie wygląda. Fajny ryj. Jaki dobry ryj. O. Kolejny te. Ha! <laughs> Dobrze, star. Nie, Nowa Lordzie.
A w ogóle to masz fart. Niedawno odkażali ten bryg. Po tej całej... No wiesz. Okej. Wow!
Po czym?
Perfidnie mnie ignoruje i idzie pełzać w jakieś norki.
Oj, tam w norki od razu.
To teraz ci powiem, że mam tutaj ewakuacyjny właz i spokojnie mogłem uciec. Ale ze względu na szacunek wobec munduru po prostu no, ominę go i pójdę jak mówisz.
Aha, pewnie.
Dobrze, dobrze.
Wiesz, ja w twoim wieku też nie miałem dużo znajomych.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Niby siedziałem w więzieniu, no ale...
Więc mama wiedziała, co mówi.
Ale w więzieniu Chitauri. I byłem dzieckiem.
Mam tak dużo pytań. A twoi rodzice też siedzieli?
Nie, mama... zmarła. Taty nie poznałem.
No, pchaj to Nowa Lordzie. Kurwa, ciekawie wygląda ten strój.
Skąd właściwie znacie się z mamą?
Na wojnie walczyliśmy razem na Merkurym. Była... Jest z niej żywa torpeda.
Chyba raczej kamera. I podsłuch. Wszystko ocenia. Niki, jesteś za mała, bo jeszcze sobie zaszkodzisz, Niki. Czemu wchodzisz do kapsuł ewakuacyjnych?
<laughs> To jest jakby znajome.
Serio?
Peter, teraz zawaliłeś. Tym razem to przesada. To przestrzeń zamknięta.
Aha, właśnie tak.
O, jak się dogadują pięknie.
Okej, już prawie.
A jak ojciec z córką?
Prawie gdzie?
Zobaczysz.
A wie gdzie? A ja tam pójdę. Tam są rzeczorki. <coughs> Kurwa, duszę się.
A ty się dokądś wybierasz?
Chcę być pewien, że jest tu bezpiecznie.
Tak, na spacer.
No bo tam się pali.
Pali się, no. Palę to się do współpracy. Poczekaj.
Tędy. Ty chyba wiesz, że nadal tu dowodzę.
Czekaj.
Czy na pewno tędy jest najszybciej do brygu?
Myślałam, że nie masz ochoty tam zaglądać.
Okej.
Uwierz mi, nie ma przejścia.
No jasne, że wierzę.
Jak widać.
No zbieram rzeczorki, nie krzycz na mnie. Jak matka jesteś.
Jeśli próbujesz teraz jakoś uciec z tego statku, koniecznie powiedz. Bo może to jakby leżeć w moim interesie. Tylko teraz, żeby zrobić to tak, by nie wyszło jak porwanie.
Co? Nie! Nie, nie! Ugh. Obiecaj, że nikomu nie powiesz o tym miejscu.
O, rany!
Miejsc...
Nie śmiej.
Rzeczorki.
Nie, nie, fajnie tu. To jest twoja tajna baza, tak?
Rzeczorki.
Na pewno lepsze od brygu.
Rzeczorki. Ale ładnie tu.
Nie zostajemy.
Oj, ładnie tu.
Muszę tylko zajrzeć do Ultima.
Ładnie w chuj.
Rozjechały mu się żyroskop.
Ładnie w chuj.
Nie śpiesz się.
Siema.
Czy to twoja mama? Jak sama wygrała nam wojnę?
Z pewnością nie twierdzę, że tak zrobiła.
Nie. Ostatni zryw to była wielka wspólna robota.
I brałeś udział?
Ja miałem w to wszystko trochę inny wkład.
Piracki?
Łupieski. Wiesz, to jak piracki, tylko jednak lepszy.
<laughs> Się tłumaczy.
Czy to Krilar?
Tak. Z dawnych lat. Dziecinny. Teraz byłby dużo lepszy.
Nie, nie, niezły. Mroczny, no ale...
Ładne. O, to jest dojebane. To jest dojebane.
Hej, a to Merkury, tak?
Aha.
Ja bym mógł mieć coś takiego na ścianie.
Chodziło o pokazanie tej wielkiej bitwy, gdzie walczyła mama.
Bez kitu.
I podobno tam byłeś, tak?
Nie podglądaj tam, bo już oglądałem na YouTubie.
Oj tak. Twoja mama miała przechlapane, póki nie wpadliśmy z łowcami.
Ale dojebanie to wygląda.
Lepiej to uzupełnij.
Czyli mam cię dorysować?
Tak w imię historycznej dokładności.
<laughs> O kurwa. Quill, jak ja cię lubię. Quill to jest jedna z moich ulubionych postaci. O, co to?
To jest tłumacz uniwersalny.
O.
Może umie po grudzku.
O. Po grudzku może. Jestem Groot. Nowa znajdźka strażników. Udało ci się znaleźć zepsute urządzenie tłumaczące. Na przykładzie Milano Grot może znalazłem przeczytać.
Zdaje mi się, że dogadalibyście się z Rocketem. Albo zaczęlibyście się gryźć. Albo jakoś tak.
Tym jakby szopem? Aha, sprawia urocze wrażenie.
Chodzi tylko o to, że on też ma technicznego świra.
Okej, dobra, tu nic nie, nic, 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 nic. Tam mogę?
Hej, to jest tajne. Nie tykaj.
Nie dla dorosłych, rozumiem.
Nie tykaj.
No ja już skończyłam. Chyba już lepiej wracać, zanim mamie odbije do reszty.
Skończyłaś? Zarąbiście. Chyba wszystko znalazłem już.
Aha, no już wiem, jak umie się nakręcić.
Ja przecież nie jestem już dzieckiem, nie?
Dobrze to znam.
Dobra, dobra.
To rozumiesz, o co mi chodzi, prawda? Jeśli już będziecie rozmawiać z mamą i jakoś zejdziecie na mój temat, bo prawda jest taka, że nie do końca powinnam
Wszystko jasne, ale na pewno się dowie, jaka z ciebie kadetka.
Nie! Znaczy, dziękuję, ale najlepiej, żeby nie wiedziała nic o sprawie w hangarze.
Okej, dobra.
Czyli ja cię nie znam.
Tak jest, ale to wcale. Szedłeś całkiem sam. Możliwe, że słyszałeś, jak super jest Nikki Gold, ale to tyle.
Dobra, dobra.
Oh, tak, gotowe!
Trzeba pomóc?
Mamo? Wyjaśnię to.
Siema. <laughs>
Niki,
Jestem cała. Mamo, naprawdę. Jest okej, to draśnięcie.
co ty sobie wyobrażasz? Wykradasz się gdzieś z oddziałem, latasz z bandziorami.
Tylko podejrzanymi.
Prawie zginęłaś. Nawet nie wiesz, jak masz przegwizdane.
Mamo, obiecałaś mi więcej swobody.
Swoboda to nie kłamanie moim ludziom i wykradanie się bez słowa.
Bo to moja wina, że komuś wybuchł statek?
Zakaz wstępu jest zakazem nie bez powodu.
Nie jestem twoim więźniem!
Jesteś dzieckiem! Czy ty mnie słuchasz?
Chwila, chwila.
Kurwa dymy.
Wszyscy wiele dziś przeszliśmy. Weźmy głęboki oddech i zauważmy, że każde z nas popełniło błąd.
<laughs> Kurwa za co? Prawie go wzrokiem zajebała.
Ugasić ogień i zabezpieczyć hangar.
Tak jest.
I znaleźć przyczynę eksplozji tego złomu.
Unifikator Raker nie bardzo chce współpracować.
To go nakłońcie. A wy dwoje za mną.
Unifikator Raker. Oho, i na dywanik idziemy. Wpierdol mamy. Ale tak to jest, no. Z babami.
Wiedziałam, że się wkurzysz. Jak zwykle się złościsz. Nawet Peter tak mówił.
Naprawdę ciekawe. Peter musiał się przejęzyczyć, co zdarza mu się często. Więc mniej się przejmuj tym, co mówił on, a bardziej tym, co mówię ja.
Liczy się to, że Niki mnie uratowała. I świetnie sobie poradziła. Możesz być z niej dumna.
Jeśli ty to mówisz, Peter, to naprawdę niewiele znaczy.
Ale czemu tak go traktujesz? Posłuchaj tego, co mówi.
Nie obchodzi mnie to, co mówi.
Górny pokład. Kajuta kapitana.
Wreszcie.
Załóż blokadę.
Blokada założona.
Zabijesz nas teraz?
W teorii drzwi otworzą się tylko na mój znak.
Tak, wiem, jak to działa.
Nie wydaje mi się. Tak się składa, że omijasz sobie każdą blokadę na tym statku i chcę wiedzieć jak. Albo mi pokaż.
Mamo. Ale ja nie mam pojęcia, o czym ty mówisz.
Załóż brak blokady. Zdejmij wszystkie blokady. Aktywuj.
Autoryzacja głosu nie powiodła się.
Chcę pomóc.
Daruj sobie. Nie potrzebujemy pomocy od ciebie.
Najwyraźniej jej potrzebujesz, skoro zamykasz nas w windzie.
Nikt nie wyjdzie, aż dowiem się wszystkiego.
<laughs>
Ale ty już wszystko wiesz.
Nie, nie wiem. Prócz tego, że ściągasz zagrożenia i że ciągle cię przyłapują w zastrzeżonych obszarach.
Oho.
Jestem mała. Łatwo się przeciskam.
Byciem małą nie unikniesz ochrony, ani kontroli przy hangarze. Nie przejdziesz przez pancerne drzwi.
Pamiętasz tamten błąd w systemie?
Tak. Ochrona się na chwilę wyłączyła i...
Nie, nie wyłączyła.
Raczej była wyłączona.
Serio chcesz teraz kłamać dla dwunastolatki?
<laughs> O nie.
12? Dałbym głowę, że ma z 16.
Peter!
No co? Zna się świetnie na rzeczy. Mądra dziewucha.
Aż za bardzo. Omija zabezpieczenia. No chyba że ty masz do statku dostęp szóstego poziomu. Tak myślałam. Nicoletto Gold, opróżnij kieszenie.
Nie. Sama je opróżnij.
Niki?
Co?
Wiem, że coś ukrywa.
Wciąż coś do ciebie czuję.
Co takiego?
Nie wiem.
<laughs> Kurwa, jak mnie strzelił.
Czuję od razu uczucia, emocje. Pamiętasz te eksplozje, ja i ty, wszystko to, co przeszliśmy. Wiele uczuć się z tego zrobiło. Już dawno.
<laughs>
Okej, dobrze. To jeszcze pogadamy.
Kurwa, jak jedno.
No, mamo, <laughs> czy ja coś ukrywam? Jakbym mogła.
Wrócimy do tego. Zdejmij blokadę.
Blokada zdjęta.
To pomóc zabezpieczyć hangar?
Nie, wracasz do siebie. Masz tam zostać na 30 obrotów.
O kurwa.
Ale mamo!
A może na 30 cykli.
Ile to jest jeden obrót, a ile to jest jeden cykl? Halo. Poproszę o pomoc. Halo, Wikipedia, otwórz się. No i teraz już wiecie, ile to jest jeden cykl i jeden obrót, prawda?
Ojej, ojej, ojej.
Ciężki dzień, prawda?
A mnie to bawi, że Finch to słyszy i teraz wie, co musi robić.
Eksplozje statków, wtargnięcie do strefy, cyrk z małą.
Nie masz pojęcia.
Chewie.
Chewie!
Nie do wiary, że wciąż go masz. Że też ocalał, to chyba było z 1000 stopni.
Chyba raczej 1000 cykli temu. Zabierz go, jeśli chcesz. Jest twój.
Ej, kazałem mu dbać o ciebie. Ma robotę, nic się nie zmienia. Szczególnie, że masz teraz córkę, zdaje się. Ma 12 lat. Nie miałaś jej podczas wojny. 12 lat temu, kiedy my...
Peter, kiedy odkryliśmy twój statek, nawet się ucieszyłam.
Okej.
W pierwszej chwili.
Okej.
Ale widzę, że nie zmieniłeś się przez ten czas. Ani trochę. Ciągle jesteś takim samym.
Zmieniłem się. Zapłacę karę, ale daj mi 3 cykle. Udowodnię, że już nie jestem... Jakkolwiek chciałaś skończyć to zdanie.
Zapłacisz 9000 jednostek. W ciągu 3 cykli.
Wow, to okej. To jest całe mnóstwo kasy. Ej, pomyślałem, że może by...
Nie próbuj negocjować. Moja grupa znalazła mnóstwo nielegalnego sprzętu na twoim statku i biozagrożenie klasy drugiej.
Nie wiedziałem już, co chować.
Peter.
Okej. Dam ci kasę na czas, żaden problem.
<laughs> 9000. Ja pierdolę.
Jeszcze troszeczkę i ruszy nasz projekt Strażnicy Galaktyki. A gdybym nie miał na rękach tych kajdanek, pokazałbym ci, jak niewiele nam już brakuje.
<laughs>
Zdaje mi się, że tego pożałuję.
No weź, czy ja kiedykolwiek... Nie będziesz żałować.
No dobra. <laughs> To tak. Czy ty, Quill, kiedykolwiek ją zawiodłeś? Wydaje mi się, że tak. Uuu. <laughs> Kurwa, łuki. Bawi mnie.
Masz 3 cykle, Peter. Nie 4, nie 5, 3. Daj znać, gdy będziesz mógł zapłacić.
A jeżeli nie?
Nasze urządzenie wyłączy wam statek. I pójdziecie siedzieć.
Kumam, nie zawiedziemy cię.
Git.
Co to jest, Peter? Mówiłeś, że nas wyciągniesz.
A co, 9 koła to taka wysoka cena?
9000 jednostek?
Jest to suma olbrzymia.
Skąd weźmiemy tyle pieniędzy? W 3 cykle?
Trzeba będzie obrobić jakiś bank.
Okej. Mamy karę. I ustrojstwo nowe na statku, które wyłączy nam silniki, jeśli nie zapłacimy tej kary w ciągu 3 cykli.
No cóż, no zdarza się, no.
Ale przynajmniej nie siedzimy w pace.
Jeszcze.
Ach, nie osłabiajcie mnie. Jesteś Drax Niszczyciel. Zabiłeś Thanosa.
Tak mówią.
I mandacik to dla ciebie problem? Gamora, jesteś agentką specjalną, ale znacznie zajebistszą. Co cię może powstrzymać?
No i się rozkręcił.
Rocket, jesteś geniusz i najdzielniejszy gość na świecie. Z ilu więzień krysnąłeś?
Z 7.
Z 7.
Jestem Groot.
Jesteś Groot!
<laughs>
Mamy być drużyną, nie? Sprawdźmy, jak bardzo się spłukaliśmy i wymyślmy jakiś plan.
O, mnie to bawi, kurwa.
Sprawdźcie kajuty. Zajrzyjcie pod oparcia i pod stół warsztatowy. Jeśli walają się tam jakieś jednostki, bierzemy je. Ja idę szukać u siebie.
No dobra.
Dlatego z glinami się nie sypia, bo wklejają mi bomby.
Mi wklejają.
Kozak. No cóż, no, zdarza się. Zdarza się najlepszym.
Mam cię na oku, szopie.
Ale znaczy, że niby co?
Dobrze wiadomo, że gryzonie gromadzą.
No i lodówka otwarta, no.
Orzechy, uzbrojenie, pieniądze.
Ach, dobra. Ani ze mnie gryzoń, ani nie gromadzę.
Okej, szukamy.
Jestem świadom twojej kryjówki na statku. Idź po nią. Już!
Błękitny ptaku, słyszysz mnie?
Ale nie ma po co iść. Groot zerżnął to na kontakcie.
Wiem, myślisz, że cię sprzedałem i...
No a resztę oddałem Quillowi i Gamorze. Zafanzolony kod dostępu do zastrzeżonej.
Gamoro, ja tylko...
Z kim rozmawiasz? Czym jest błękitny ptak?
To był znak wywoławczy Yondu. On był błękitnym ptakiem, a ja dzieciakiem.
O nie, Yondu.
Muszę zapytać. Yondu Udonta, przywódca piratów kosmicznych łowców, postrach układu Syriusza i ogólnie łajdak, miał znak wywoławczy błękitny ptak?
<laughs> Miał go nawet wyszytego na plecach kurtki.
Niesamowite!
Tak właśnie było. Od dnia naszego spotkania.
Ach, to niesamowite było.
Jak wy się poznaliście?
Piękne.
Ziemianie i centurianie nie są raczej sąsiadami.
Na Chitauri Prime. Jakoś w trzecim roku mojego wyroku.
Chwila, Yondu był więźniem wojennym? Myślałam, że łowcy byli neutralni.
Bo byli, ale jednocześnie nie byli.
Jak to piraci, no.
Siedziałem z Yondu w jednej celi. Pierwsze, co powiedział, jak mi go wsadzili do celi, to: lepiej się nie przywiązuj do mnie, chłopaku, ja się chcę tu tylko najeść. <laughs> A żarcie było paskudne, więc...
Cóż, no.
Tak, to podobne do Yondu.
Miewałem już współwięźniów.
Ale Gamora mówi sztucznie, ja pierdzielę.
Żaden nie pożył długo. Chitauri urządzali takie igrzyska, więc...
Przyzwyczaiłeś się do śmierci.
Tego bym nie powiedział, ale nie spodziewałem się długich znajomości. I nie miałem jeszcze implantu tłumaczącego, więc w sumie to jakbym był sam. Ale Yondu mówił po angielsku. Zaproponował mi tłumaczenie w zamian za dodatkowe żarcie.
Więc nawet w tym gnieździe żmii nie przestał knuć.
To akurat nas łączyło.
To nieźle. To nieźle.
Knułem, jakby tu uciec, od kiedy mnie zamknęli. Potrzebowałem tylko kogoś takiego jak Yondu, żeby mi to umożliwił.
Jak uciekliście?
Ha! Powiedzmy, że było to jednocześnie proste, skomplikowane i dość wstydliwe. Ostatecznie jednak dostarczyliśmy transportowiec pełen wykradzionych zapasów prosto w ręce ruchu oporu.
Założę się, że za niemałą sumkę.
No, w każdym razie potem nie było już odwrotu. Zostałem łowcą. Łowcy mieli prosty kodeks. Okradać wszystkich. Yondu twierdził, że to czyni ich neutralnymi.
Ale to bzdura. Doskonale pamiętam atak na szereg chitauriańskich transportowców, jak byłam jeszcze, no wiesz.
Napadli równie wiele statków ruchu oporu, aż kiedyś podczas napadu pojawił im się przed nosami chitauriański krążownik i...
Yondu wylądował na Chitauri Prime z tobą.
Jak już uciekliśmy, mógł mnie zostawić na jakiejś stacji kosmicznej. Albo podrzucić do najbliższej bazy Korpusu Nowa. A zamiast tego zaprosił mnie do łowców.
Byłeś z nimi długi czas. Musiało ci się podobać.
Tak było. Jako łowca pierwszy raz w życiu czułem, że jest dla mnie miejsce.
To jest chyba ta historia z komiksów.
Ma to sens.
Też tak się czułam, jak dołączyłam do Richarda Rydera i ruchu oporu.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Jakbym w końcu miała kontrolę nad tym, kim chcę być.
Tak, dokładnie. Przez te pierwsze lata było, jakbym dołączył do takiej bardzo dużej, dysfunkcyjnej rodziny. Co, jak tak głośno myślę, czyniłoby Yondu moim...
Kosmicznym tatą?
<laughs> Mogło być gorzej. <clears throat> Jeśli nie masz nic przeciwko, chciałbym chyba pobyć chwilę sam.
<laughs> Kurwa, taki tekst do Gamory? Zajebiście.
A, tak, jasne. To do później.
Kosmiczny tata do Gamory.
Te łuskowate gnojki nie miały żadnych szans.
Coś jeszcze?
Dobrze się bawiliśmy, co?
Może coś jeszcze?
Do później, błękitny ptaku.
Te łuskowate gnojki nie miały żadnych szans.
O, dobra. Już nic więcej. Okej.
Dobra, no dobra. Zobaczmy, czy tu się nie zaplątała jakaś kasa. Poważnie?
37 jednostek?
Brakuje nam jeszcze 8963. Jeśli chcemy zatrzymać ten statek,
Ja wiem, wiem, bez planu nie damy rady.
przemyśl to, co mówiłem wcześniej.
Ech, znowu ten Fin Fang Fum?
Tak, zapolujmy na Fin Fang Fuma.
Drax, są prostsze sposoby zarobku. Możemy sprzedać szmelc Gamory.
Apolumia Fing Fang Fuma.
Co?
No weź, wleczesz ze sobą te durnostojki, odkąd tylko pamiętam. One chyba są coś warte.
Strefa zastrzeżona była półśrodkiem.
Ona nie chce współdziałać.
Moje figurki to nie żadne durnostojki.
Oho.
Ech, mamy problem, ale ty oczywiście nie chcesz nic poświęcić.
Bierz kurs na układ Gwiezdny Maklu.
Zaraz poświęcę twój durny łeb.
I wiedź nas ku potężnym...
Uwaga! Choć raz może posłuchamy, co nam powie Groot.
No, powiedz Groot coś.
Mówi, że można połączyć oba pomysły.
O.
Sprzedać graty Gamory Fin Fang Fumowi.
<laughs> Ja pierdolę.
Genialne. Tak, ale jest jeden problem z planem, bo pani Hellbender kupuje tylko potwory, a ty nie jesteś potworem.
<laughs>
Nie jest. To najsłodszy, Nie jesteś! Nie umiesz nawet udawać Ach tak? Chcesz potwora? Pokażę ci potwora!
Ej, ludzie!
To ludzie trochę za dużo powiedziane, no.
Groot, naprawdę nam proponujesz?
Nie, nie, on nie proponuje nam, okej?
Może się udać.
Sprzedać go? Potem byśmy go uwolnili.
To absurd. Pani Hellbender szuka prawdziwych bestii. Mały brzydal będzie idealnym wyborem.
O.
Okrutny, sadysta o czarnej duszy przepełnionej gniewem. Królowa potworów wiele zapłaci za tę kreaturę.
Serio? A ile?
Tak do tego podchodzisz?
Ja wiem, czym jestem. I wiem, czym nie jest Groot.
Ja głosuję na Groota. Myślę, że Lady Hellbender sporo
O kurwa, takie
A ja
nam da.
głosowanie mi każecie zrobić?
nie głosuję na niego.
Też głosuję na wrednego zwierzaka.
Takie głosowanie każecie mi zrobić?
Po dwa głosy. Peter?
Odpowiedzi dowiecie się w następnym odcinku. Zostawcie lajka, suba oraz komentarz. Widzimy się jutro. Na razie. Szczerze mówiąc, dalej nie wiem, na co zagłosować. <laughs>
This is exactly what I've been waiting for. This is exactly, I don't mean to sound like Katt Williams, but this is exactly what I've been waiting for.